Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Świtanie dnia dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego. Cała Ewangelia. Łukasz, rozdział osiemnasty, wiersze od dziewiątego do czternastego. Dzisiejsza sytuacja jest ogromną motywacją do zajęcia prawdziwych i autentycznych postaw względem Boga, siebie i innych. Adresatem Jezusowej przypowieści o faryzeuszu i celniku są niektórzy. Są to ci, którzy ufają sobie i są przekonani o swojej sprawiedliwości. Cechuje ich także pogardzanie innymi. Zwraca się do nich Jezus, by wywołać dwie zasadnicze postawy: autentyczną pokutę i nawrócenie. Pokuta to płacz nad grzechami, a nawrócenie to zmiana myślenia i działania. Wybieram część tekstu Ewangelii. Celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, mówi Jezus, ten odszedł do domu usprawiedliwiony. Zapomnij więc dziś o postawie faryzeusza. Może masz już dość takiej oszukanej postawy względem Boga, siebie i innych. Masz już dość spełniania Bożych przykazań bez oddania Mu serca, życia. Masz już dość mówienia, że ufasz, a w tym samym czasie zżera cię lęk. Dość religijnej schizofrenii. Może masz już dość odkrywania i doświadczania swoich upadków, głupot, które narobiłeś, za które codziennie glebisz się nieskończoną ilość razy.
Może masz dość już pogardy dla siebie i niechęci do siebie i płaczesz gdzieś, gdzie cię nie widzą, nawet w głębi serca. Może masz już dość oszukiwania innych, kłamania o prawdziwych uczuciach, które nosisz. Być może, aby żyć i czuć się bezpiecznym, wmawiasz sobie, że jesteś sprawiedliwy i pogardzasz innymi. Dość już, dość. Naprawdę dość. Zrób to, co zrobił celnik. Przyjmij jego postawę. Postawę pokuty. Wzbudź, uczu- wzbudź uczucie niegodności, przybliżyć się do niego. Poczuj jego moc i potęgę. Zawstydź się twoich, zawstydź się twoich grzechów i wpatrz wzrok w ziemię. Nie bój się łez i goryczy. Bij się w piersi, by serce czuło ból zranień i grzechów. Niech ciało odczuje grzeszność, ale z szacunkiem, ze smutkiem duszy, a nie pogardą. I mów na głos, tu gdzie jesteś: Boże, miej litość dla mnie, dla świata, pomóż. I postawę nawrócenia. Wyjdź z ciągłego rozważania swoich grzechów i smutku, z ich rozpamiętywania. Uwierz, że jesteś usprawiedliwiony mocą Jego krzyża. On jest słońcem, On jest świtaniem, On zbawieniem i potęgą. Kto pokona wirusa? Kto pokona pandemię? Ochroni życie? Jaką masz odpowiedź? Nie lubię określenia, że Bóg dopuszcza to, co się dzieje. Wiem, że dla wielu nie ma w tym zła. Spójrz jednak, że po cichu do serca i umysłu może wlać się nieprawda. Bo jeśli Bóg dopuszcza, to jest współwinny. Ponosi odpowiedzialność. Nie umiem sobie wyobrazić takiego powiedzenia kochającym rodzicom córki narkomanki. Jak mogliście dopuścić do tego, że się uzależniła? Wyobrażasz sobie tę sytuację? Co jakbyś usłyszał to ty w jakimkolwiek kontekście? Rodzice robią wszystko, co możliwe, aby leczyła się, była zdrowa, wróciła do radości. Są zdolni wszystkiego, łącznie z podarowaniem swojego życia w zamian za jej życie. Cierpią, modlą się, ale zostawiają wolność, czekając na jedno pomóżcie. Na jedno słowo z gotowością posłuszeństwa pomóżcie. A więc co teraz robi Bóg?
Wierzę, że patrzy na to, jak ci kochający rodzice. Pragnie życia dla każdego. Robi wszystko, by zatrzymać pandemię. Cierpi. Umiera za ciebie na ołtarzach świata. Jak w raju się pyta, gdzie jesteście ludzie? Co robicie z świętością życia, świętością ciała, pięknym światem, z wartościami? Co się stało, że się schowaliście? Czeka na jedno słowo z gotowością posłuszeństwa. Pomóż, Boże, by mogło Jego mocą i mocą, którą dał lekarzom i innym, pielęgniarkom, policji, wrócić życie. Gdy przyjmiesz postawę pokuty i nawrócenia i wyznasz: pomóż, zacznie świtać.